Szanowni Państwo, drodzy pacjenci, przyjaciele Ekstradentu. Jesteśmy właśnie w Szczelińcu Wielkim, czyli najwyższym szczycie Gór Stołowych, gdzie Johann Wolfgang von Goethe i kilku innych znanych osobistości chodziło tutaj, podziwiało. A my mamy bardzo, chyba myślę, adekwatną analogię do stomatologii i do jamy ustnej, mianowicie do szczelin, czyli do trem, do diastem w jamie ustnej.
Szczeliny.
No więc powiedzmy tak, tak erozja z tych skał działająca przez setki tysięcy lat, wilgoć, ruchy tektoniczne, wiatry, e, zmienność skał i tak dalej, tak dalej, powodowały powstawanie tych gigantycznych szczelin i nawet monolit, jakim jest skała e, właśnie piaskowcowa, e, mógł się skruszyć albo mogły powstać tak gigantyczne szczeliny, tak i w jamie ustnej, przy braku odpowiedniej higieny jamy ustnej lub przy wadach ortodontycznych lub przy, co jest często wynikiem jednego i drugiego, e, utracie zębów, powstają szczeliny. E, kilka słów o diastemie. Diastema to jest szpara między przyśrodkowymi siekaczami, czyli jedynkami. E, I jest ona zupełnie jak najbardziej fizjologiczna, czyli naturalna w wieku między szóstym a dziewiątym rokiem życia, e, kiedy są jeszcze zęby mleczne, ale już w momencie wymiany tych zębów, a która się właśnie zaczyna mniej więcej od szóstego roku życia, to osobniczo zmienne, diastema, czyli ta naturalna szpara, powinna być zamykana poprzez wyrastanie większych siekaczy zębów już dorosłych. Natomiast bywają sytuacje, i to już jest wtedy nienaturalna, niefizjologiczna sytuacja, kiedy diastema się nie zamyka, ponieważ na przykład wędzidło wargi górnej, jego niski przyczep lub silna, mięsista struktura uniemożliwia takie zamknięcie tej, tej szczeliny.
I co wtedy?
No i wtedy już wkraczamy do, znaczy już wcześniej powinniśmy to zdiagnozować yy, i wprowadzić odpowiednią profilaktykę lub też odpowiednie leczenie, tak? No na przykład frenulog, fre, frenoktomia, czyli zabieg wycięcia czy plastyki wędzidła wargi górnej lub też leczenie, odpowiednie leczenie ortodontyczne. Yy, to są chyba najczęstsze sytuacje.
Mhm.
Yy, a teraz słów jeszcze kilka o tremach. Bo tremy z kolei to są szczeliny czy przerwy między, natura, między zębami w odcinkach już bocznych, pozostałych.
Właśnie. Ostrożnie.
I najczęściej są one nieprawidłowością biorącą się albo z utraty, zbyt wczesnej utraty niektórych zębów yy, trzonowych, przedtrzonowych, lub też z wad ortodontycznych, spowodowane wadami ortodontycznymi. No i wówczas oczywiście odpowiednie znów wdrożone leczenie może te tremy zamykać. Rzadko spotyka się sytuację, kiedy mamy tremy fizjologiczne w dorosłym już wieku, Ale jeśli taka sytuacja jest, to wtedy można powiedzieć, że łatwiej tej osobie dbać o higienę jamy ustnej, no bo jakby są duże przerwy i w tych szczelinach międzyzębowych nie utknie żaden kęsek, kąsek pokarmowy. <laughs> Czyli dlatego tak ważna jest profilaktyka, odpowiednie badania kontrolne już od najmłodszych lat, dlatego że wtedy stosunkowo łatwo można e, zdiagnozować, zobaczyć, że u danego pacjenta może nastąpić wada zgryzu lub właśnie szczelina międzyzębowa e, i poprzez odpowiednie działania prewencyjne czy potem lecznicze można temu zapobiec. To jest istotne ze względów na cały układ stomagnatyczny, czyli na same zęby, na przyzębie oraz na budowę stawu skroniowo-żuchwowego, w którym tutaj mniej więcej ośrodki wzrostu się znajdują. I jeśli pewne rzeczy są przegapione, no to wtedy jest już niedobrze. No i serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę. No zachęcamy do odwiedzenia tego pięknego miejsca. No to na, na nasze, że tak powiem, miejsce niedaleko do zdobycia przez każdego. No oczywiście mógłbym zażartować, że mamy tutaj trudne warunki nagrywania naszego materiału i trochę tak jest, bo trzeba uważać pod nogi, patrzeć i na głowy, ale serdecznie zapraszamy i dziękujemy za uwagę. No i oczywiście się cieszymy z każdej subskrypcji, lajka, buy a coffee i, i te inne rzeczy, żeby, żeby kanał się rozwijał.
Zachęcamy do zadawania pytań.
Ja zadałem pytań komentarzy, bo tak to w ogóle. No. Pozdrawiam. I jeszcze ekstra materiał dla subskrybentów kanału doktor Bart Official. Takie oto niespodzianki nas tutaj czekają. Ale trasa cała jest dobrze zabezpieczona. No szczeliny, po prostu tremy, diastemy, niezwykłe szczeliny w uzębieniu. Jest to zapewne jakiś element zboczenia zawodowego. No ale cóż.